Cześć, mam na imię Tomasz i w tym filmie będziemy rozmawiali na temat tego, jak się odchudzić na rowerze, czyli jak się odchudzać jazdą rowerową. Jeżeli jesteś zainteresowany, jak się skutecznie i bardzo szybko odchudzić jazdą na rowerze, zobacz ten film. A na samym początku powiem Tobie jedną z najważniejszych rzeczy. Godzinna jazda na rowerze to spalenie kalorii w przedziale trzysta do pięciuset kalorii na każdą godzinę. Czyli pół godziny jazdy na rowerze to jest sto pięćdziesiąt do dwieście pięćdziesiąt spalonych kalorii. Jeżeli szukałeś takich informacji, ile się spali na rowerze, to, to na pewno na różnych stronach widziałeś różne wyniki. Te, co ja Ci podaję, między trzysta a pięćset na godzinę, to jest pewnik, to jest to, co na pewno spalisz. Natomiast jest to dla Ciebie super dobra wiadomość, mianowicie jazda na rowerze jest jednym z trzech sportów, które najmocniej, oczywiście takich popularnych sportów, które najmocniej palą Wasze kalorie, najszybciej dzięki nimi się odchudzicie. Natomiast jazda na rowerze jest co do odchudzania polecana na drugim miejscu, czyli druga od najlepszej co do spalania kalorii. Dlaczego? Dlatego, że jest mega bezpieczna. Na pierwszym miejscu oczywiście są spacery, które wcale tak bardzo nie pochłaniają energetycznie waszego tłuszczu, ale też są formą bezpieczną. Jazda na rowerze jest bardzo bezpieczna, dlatego że nie obciążycie sobie kolan, nie dostaniecie na tym żadnej kontuzji, dlatego jeżeli chcecie się odchudzić, to rower jest bardzo dobrym wyborem. I tutaj się może pojawić bardzo zasadne pytanie, ale na różnych stronach są informacje, z jaką prędkością jechać, jaki dystans pokonywać. Dowiecie się tego w tym filmie. Na początku bardzo ważna informacja dla Ciebie, mianowicie, że rower stacjonarny działa tak samo jak tradycyjny, czyli nie ma znaczenia, czy wybierzesz do spalania kalorii rower stacjonarny, taki jak ja mam tutaj, czy wybierzesz rower najzwyklejszy do jazdy na dworze tradycyjny. Ruch, który wykonujecie na tych rowerach, jest taki sam i tutaj pedałujecie i wasze spalanie kalorii polega na tym, że macie jakiś opór, pokonujecie jakiś dystans, czyli ogólnie macie aktywność fizyczną. Natomiast rower stacjonarny różni się w kilku elementach od roweru tradycyjnego. Jeżeli masz zamiar odchudzić się na rowerze, to zaraz poznasz najważniejsze informacje, o których musisz zdawać sobie sprawę. Pamiętaj, że możesz wykonywać ćwiczenia, które są typu cardio, mogą być to aeroby albo interwały. Nie musisz się zastanawiać, które wykonujesz w danej chwili, nie musisz o tym w ogóle myśleć, dlatego że w zależności jak będziesz jechał na rowerze, nieważne czy zwykłym, czy stacjonarnym, to Twój organizm sam przejdzie w dany tryb pracy. Skrótowo mówiąc, jeżeli chcesz szybko się odchudzić na rowerze, musisz wybrać sobie swoją drogę, że albo będziesz jechał na dość krótkim dystansie, ale dość intensywnie, czyli po prostu powiedzmy sobie założysz przejechanie pięciu kilometrów, ale te pięć kilometrów nie będziesz mógł jechać spacerkiem sobie spokojnie, tylko będziesz musiał cisnąć, czyli tak zwanie, jak to się mówi w kolarstwie, gdzie kiedyś jeździłem, forsować. Będziesz musiał po prostu forsować, ale nie forsować, żeby pikawa wam wysiadała, tak jak ja kiedyś byłem młody, piękny i tak dalej i jeździłem rowerem. A powiem Ci, jeżeli moje stare filmy oglądałeś, tam jeszcze jak na rowerach kiedyś jeździłem prawie że codziennie, To wsiadałem sobie i nad morze potrafiłem pojechać, a nad morze mam w cholerę daleko, także dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent całego społeczeństwa by tam w życiu nie dojechała rowerem. A jak miałem chęć, to sobie dojeżdżałem. Ale nie o tym jest ten film. Jak się odchudzić? Najważniejsze jest to, jeżeli jedziesz na krótkim dystansie, powiedzmy sobie do pięciu kilometrów, musisz forsować i to nie jest polecane wszystkim, tego wam inni jakoś nie powiedzą. Mianowicie, jeżeli masz dużą nadwagę, jeżeli jesteś ogólnie duży i duży masz problem z dużą nadwagą, nie forsuj, nie rób tego, czyli nie rób tego w taki sposób, że jakieś ćwiczenie wykonujesz, mocne cardio czy mocne forsowanie, gdzie wiecie, ledwo już żyjecie. Jeżeli masz dużą nadwagę, dystans pięciokilometrowy, w którym będziesz musiał jechać z dużą prędkością, żeby męczyć swoje ciało, jest złym wyborem. Tego nie rób. Jeżeli ogólnie masz w miarę zadbane ciało, jesteś w miarę wysportowany, ale chcesz rzucić zbędne kilogramy, czyli masz ogólnie kondycję fizyczną, czyli wybierz sobie dystans taki minimum pięć kilometrów i go forsuj, czyli wiecie, jedź na maksa ile dasz, ale nie tak, żebyś już ciemno przed oczami ci się robiło i pikawa wysiadała, tylko tyle, ile zniesie twoje ciało, jedź. Wtedy będziesz wchodził w tryb silnego spalania właśnie tkanki tłuszczowej, czyli pierwszy tryb taki, powiedzmy sobie, intensywnego treningu na krótkim dystansie nie jest dla wszystkich, on jest dla tych, którzy chcą redukcję zrobić, ale ogólnie mają sprawność fizyczną, ale chcą zredukować trochę tkanki tłuszczowej w szybkim czasie. Ten drugi sposób, o którym teraz powiem, jest dla wszystkich ludzi, nawet tych, którzy mają bardzo dużą otyłość, bardzo dużą nadwagę i tych, którzy chcą, już ogólnie mają fizyczną kondycję, ale chcą jeszcze trochę sobie zredukować. A mianowicie jest to jazda przez dłuższy czas, czyli na dłuższym dystansie bez forsowania. Dłuższy dystans to co prawda dla mnie nie jest piętnaście kilometrów, ale dla większości osób jest. Czyli od piętnastu kilometrów, piętnaście kilometrów plus, jeżeli teraz myślisz, o Boże, piętnaście kilometrów, maj Boże. Nie. Jeżeli jedziesz rowerem, to piętnaście kilometrów to jest naprawdę niewiele. To jest bardzo mało, dlatego że rower bardzo szybko się przemieszcza. Zobaczcie, że średnia prędkość roweru, taka w większości osób jak jeździ, to jest między dwanaście a szesnaście kilometrów na godzinę. Więc piętnaście kilometrów to jest niecała godzina jazdy. No i dobra, te odchudzanie polega na tym, że bierzecie, przejeżdżacie minimum piętnaście kilometrów w takim swoim tempie, czyli nie tak dziesięć na godzinę, że tak wiecie, jedziecie, nie jedziecie, a jeszcze co trochę sobie stajecie i popatrzycie na przyrodę, tylko cięgiem przejeżdżacie piętnaście kilometrów taką prędkością, na ile możecie, żeby wam się ciemno nie robiło przed oczami, żebyście nie czuli, że już umieracie i nie żyjecie. Czyli z maksymalną prędkością, jaką jedziecie sobie na spokojnie, tak można by to określić. Czyli nie forsujecie, nie ciśniecie, nie po prostu wypluwacie płuc, tylko jedziecie z taką maksymalną prędkością, aby czuć się dobrze, czuć się niespecjalnie wyciśnięci. Bo ciało można męczyć na dwie metody. Albo bardzo szybko, dużą intensywnością treningu, gdzie Wam po prostu puls bardzo mocno przyspieszy. Dla osób, które chcą szybko się odchudzić, ale już mają jakiś tam powiedzmy sobie zasób kondycji fizycznej. No i ta metoda druga dla wszystkich, która jest dobra, czyli ciało się po prostu zmęczy przez długość pracy, jaką będzie wykonywało. To oczywiście nie jest najbardziej skuteczna metoda, czyli ona w najszybszym czasie nie da największych rezultatów, ale jest najbezpieczniejsza i jest długofalowa. Ta metoda jest naprawdę polecana, dlatego że ona też buduje jednocześnie waszą wytrzymałość oraz ogólnie kondycję fizyczną. Bardzo ważna informacja, mianowicie jeżeli jeździsz rowerem i chcesz się odchudzać, oczywiście mówię teraz o zwykłym rowerze, to kup sobie, jeżeli jeszcze nie masz, licznik rowerowy. Licznik rowerowy pomoże Ci się odchudzić i pomoże Ci się ogarnąć na tym rowerze, dlatego że bez licznika rowerowego nie jesteś do końca pewny, ile kilometrów przejechałeś, z jaką prędkością przejechałeś, a więc licznik rowerowy pozwoli Ci ogarniać tak naprawdę ten dystans, który powinieneś przejechać, ogarniać też tempo, z jakim jedziesz i zobaczyć dzięki licznikowi rowerowemu, że robisz jakieś postępy. Z tego powodu, że będziesz widział, że następnym razem, czy za trzecim razem, jak będziesz pokonywał tą samą trasę, to o, mogę pokonać ją z większą prędkością. O, wtedy jechałem powiedzmy godzinę ten cały dystans, a teraz zajechałem go w czterdzieści minut, a potem w trzydzieści minut, piętnaście kilometrów, to będziecie coraz szybciej mogli pokonywać ten dystans. Z tego powodu, że wasze ciało będzie się przyzwyczajało do wysiłku fizycznego i będziecie sami sobie mogli podnosić powiedzmy sobie w bezpieczny sposób tyczkę, żebyście mieli coraz większe wyzwanie dla własnego ciała. Albo będziecie zwiększali dystans, albo będziecie zwiększali prędkość jazdy. Dlatego właśnie licznik rowerowy na rowerze tradycyjnym jest niezbędny. No dobra, no i teraz powiedzmy sobie też uczciwie o różnicy między rowerem stacjonarnym a rowerem zwykłym, który stoi w drugim u mnie kącie. Rower stacjonarny różni się w tym od roweru tradycyjnego, że w tradycyjnym sami wiecie, że raz jedziecie pod górkę, raz z górki, raz po równym terenie, a jeszcze kiedy indziej nie pedałujecie, bo jedziecie na przykład z górki albo rozpędziliście rower na tyle, że na jakiś czas sobie przestajecie pedałować i sobie jedziecie. W rowerze stacjonarnym tak nie jest, bo jak nie pedałujecie, to nie ma progresu. Oczywiście możecie mieć w nim wbudowany wolnobieg. Rower stacjonarny różni się tym, że praktycznie na nim cały czas, czyli cały czas praktycznie machacie nogami, bo o ile ma wolnobieg, ale jak przestaniecie machać, to sam wiecie, on się szybko zatrzyma i nie ma z górki, nie ma pod górkę. Możecie ustawić to sobie programowo, czyli jak chcecie sobie do domu wybrać rower stacjonarny, to ja Wam polecam oczywiście magnetyczny, ale z bardzo jedną ważną rzeczą, a mianowicie z programatorem, który jest elektroniczny, czyli ten rower, żeby wasz mógł stacjonarny symulować, czyli nie kręcicie korbą i zmieniacie sobie opór z siódemki na szóstkę i ręcznie musicie coś tam kręcić, żeby wam się zmieniał, to jest naprawdę bez sensu. Kupcie sobie rower, który będzie miał Symulację naturalnej jazdy, który będzie Wam symulował prawdziwą jazdę, czyli będzie Wam raz ciężej robił, raz lżej, będzie miał po prostu różne programy treningowe, które będą symulowały prawdziwą jazdę na rowerze. To się naprawdę sprawdza i powiem Wam teraz bardzo ważną rzecz: na rowerze stacjonarnym, domowym dużo szybciej się zmęczycie niż na rowerze tradycyjnym, dlatego że pokonując ten sam dystans na rowerze tradycyjnym, ja jestem nawet trzykrotnie mniej zmęczony, dlatego że pedałuję, tu się rozpędziłem, to jeszcze jadę sobie na tym rozpędzeniu i tak naprawdę pokonuję ten sam dystans na rowerze tradycyjnym trzykrotnie mniej zmęczony niż na stacjonarnym, bo na stacjonarnym cały czas trzeba kręcić pedałami, żeby ten dystans przejechać. Jest to duża różnica, dlatego nie planujcie swoich tras na stacjonarnym czy tradycyjnym względem kilometrów, bo tutaj pojawi się bardzo duża rozbieżność względem angażacji waszych sił. Szybkość jazdy na rowerze też nie powinna być wyznacznikiem, o czym bardzo często piszą, że szybkość jazdy na rowerze dwadzieścia kilometrów na godzinę, to spalicie wtedy tych kalorii powiedzmy sobie pięćset, a nawet sześćset. Niektórzy piszą, jest oczywiście to bzdurą. Z tego powodu prostego, prozaicznego, że na rowerze, tak jak mówiliśmy, raz macie pod górę, raz z góry, raz nie pedałujecie i na rozpędzie jedziecie, a na takim rowerze w taki sposób, że ten rower, no jeżeli macie duże doświadczenie z rowerami, to wiecie, że jazda na stacjonarnym pokazuje dwadzieścia siedem na godzinę jadę, kiedy na rowerze zwykłym, żeby dwadzieścia siedem na godzinę jechać, to no nie wiem, jakbym musiał mocno cisnąć, to na stacjonarnym jest to łatwo dosyć osiągalne. Także nie możecie ćwiczyć tak bazując na, powiedzmy sobie, dystansie przejechanym, czy na kil-, czy szybkości podróży. Musicie te obydwa czynniki brać pod uwagę, żeby określić swój plan treningowy. Na rowerze stacjonarnym mógłbym Wam powiedzieć, że dziesięć kilometrów przejechania jest mniej więcej tyle samym wartością, co przejechania piętnaście na rowerze tradycyjnym. Z czego prędkość jazdy na rowerze tradycyjnym dwadzieścia na godzinę jest tym samym, co około dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem na stacjonarnym. Dobra, i na koniec teraz kąsek smaczny, który Wam się przyda, jak się odchudzać na tym rowerze w końcu, bo dowiedzieliście się o technikaliach i to powinno Wam dać sensowne planowanie treningów. Jeżeli, tak jak mówiłem wcześniej, macie ogólnie dobrą kondycję, możecie pięciokilometrowy dystans sobie pokonywać, go forsując, będzie spoko co do odchudzania, natomiast jeżeli macie nadwagę już jakąś tam większą, lepiej bierzcie to na rozłożenie, czyli weźcie sobie większy dystans do pokonania przy spokojniejszym tempie, żeby Wam po prostu pikawa nie wystrzeliła i nie wysiadła podczas Waszych treningów. To naprawdę da szybko rezultaty. Zobaczycie, że Wasze ciało się wysmukli. I teraz bardzo ważna rzecz. Samo odchudzanie rowerem jest bardzo skuteczne, bardzo fajne, ale sami jak wiecie, rozbuduje Wam no, mięśnie, będziecie mieli nóg, takie jak ja, strasznie umięśnione mam mięśnie nóg. Natomiast górną część ciała, jeżeli Wam chcecie o całą zadbać, to będziecie musieli sobie sztangę kupić czy hantle, żeby górne części ciała sobie dbać osobno, bo rowerem sobie do pasa zrobicie fajnie, ale już powyżej pasa nie ogarniecie, dlatego że rower na to jako tako nie wpływa. Dlatego jak chcecie się odchudzać na rowerze, palić kalorie to i macie nadwagę, najlepiej Wam polecam metodę taką, że wybierajcie sobie duży dystans, czyli taki minimum piętnaście kilometrów i go pokonujcie takim tempem, jakim jesteście w stanie go pokonywać bez, bez ta, czegoś takiego. To nie jest dobre, jak będziecie ledwo żyli, tylko w takim tempie, że jak przejedziecie te piętnaście kilometrów, to wiecie, ciężki oddech, ale nie, że już prawie umieracie i zaraz trzeba karetkę wzywać, czyli bez jakiegoś tam strasznego zasapania. I ten dystans sobie pokonujcie, to Wam się naprawdę sprawdzi. I oczywiście czasami są inne pogody, nie zawsze na rower macie chęć, wtedy też ładujcie do tego dodatkowo spacer, czyli nie tego samego dnia, ale po prostu sobie robicie naprzemiennie. Raz jedziecie rowerem, raz sobie, sobie, raz sobie robicie spacer i Wam polecam do tego wtedy aplikacje, jakieś liczniki kroków. U mnie na kanale nagrałem film najlepsze z najlepszych, bezpłatne oczywiście liczniki kroków na telefon i sobie je pobierzcie. One będą Wam też liczyły dystans, spalone kalorie, będą Wam pokazywały, jakie odległości, z jakim tempem to zrobiliście na telefonie aplikacje. I powiem Wam, one bardzo Wam przydadzą się właśnie do odchudzania. I z mojej strony to tyle. Jeżeli macie jakieś pytania do tego filmu, śmiało je zadawajcie poniżej w komentarzach. Dzięki za obejrzenie tego filmu, zapraszam na następne i zobaczcie też moje inne filmy. Dzięki za obejrzenie tego filmu, zapraszam na następne i zapraszam też do subskrybowania, polubienia kanału. Trzymajcie się, dobrego dnia, cześć!